Moi drodzy, witam was w kolejnym 65. odcinku naszej wspaniałej serii. I dzisiaj będziemy szli do Netheru, bo jak wiecie, mamy bardzo, bardzo, bardzo duży problem z potkami. Fajnie by było iść do Netheru, wykopać trochę netherite'u, ale zwróciliście mi uwagę, że fajnie tam iść, jak się ma miksturę odporności na ogień. Żeby mieć miksturę odporności na ogień, no trzeba zrobić miksturkę. Żeby zrobić miksturkę, potrzebujemy brodawek, a tych brodawek nie mamy. Więc plan na dzisiaj jest taki, żeby iść do Netheru, znaleźć jakąś fajną twierdzę i najlepiej znaleźć tam brodawki. Tylko problem jest taki, że już byliśmy w Netherze i szukaliśmy, byliśmy w dwóch twierdzach, o ile dobrze pamiętam, i w tych dwóch twierdzach brodawek nie było, także no jest problem. Na pewno będziemy chcieli znaleźć jakąś fajną twierdzę niedaleko portalu, po to, żeby zrobić tam farmę blazów w przyszłości. No i co dalej? No i dlatego przygotowałem sobie trochę drewna, drewno zawsze się przyda, trochę mięska, mięsko zawsze się przyda, pochodni, pochodnie zawsze się przydadzą, <laughs> ogólnie wszystko się przyda. Mamy dokokszoną zbroję, którą robiliśmy w ostatnim odcinku, także tak jest. Mamy super miecz, mamy kilof, tylko po to, żeby gdzieś tam się kopać. Mamy siekierkę, mamy łopatę, mamy też łuk, także mamy chyba wszystko, co będę potrzebował. Pewnie zastanawiacie się, po co jest nam książka. Książka jest po to, że po prostu będę sobie tutaj notował koordynaty, na przykład portalu czy innych miejsc, które są godne uwagi, po to, żeby móc po prostu wygodnie nawigować w Netherze. Wiecie, o co chodzi, żebym się po prostu nie zgubił, bo w Netherze tak łatwo się zgubić. Ja się zawsze gubię w Netherze, także po prostu trzeba iść do naszego portalu, tylko jest kurczę noc. Ale to szybko sobie skoczę tutaj.
Moi drodzy, jak widzieliście, kopię się tu dość długo. Tak naprawdę zapomniałem siodła, abyśmy sobie pojeździli na tych gościach. Także myślę, że to też jest fajny pomysł na jeden z odcinków, żeby po prostu sobie pojeździć na tych... Nawet nie wiem, jak to się nazywa, ale śmieszne są te mopki. I jak widzicie, tutaj mamy bastion. Także fajnie by było się dorwać do tego bastionu, zobaczyć, czy coś fajnego w skrzynkach jest. Myślę, że po prostu wejdziemy, zobaczymy, co jest w skrzynkach i będziemy szli dalej, no bo nie oszukujmy się, to nie jest to, czego szukamy. Tak naprawdę chodzę już tu tak z 20 minut po tym netherze i jesteśmy 1000 kratek od portalu i nie trafiłem ani jednej twierdzy. Także jest porażka totalna. Tak naprawdę to jest pierwsza struktura, która mi się napotoczyła podczas wędrówki, także no wchodzę na górę i zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie. Moi drodzy, w poprzednim bastionie nic nie było i kawałek dalej, bo 400 kratek dalej, jak widzicie, był kolejny bastion i teraz się zastanawiam, jak tu można wejść. I myślę, że do tego bastionu już możemy wejść razem i sobie tu trochę poeksplorować, bo tak naprawdę myślałem, że szybko znajdziemy tą twierdzę i cyk, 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 będzie załatwione, wrócimy do domu i będziemy mogli zająć się miksturkami. A to wcale nie jest takie proste, jak nam się wydawało, a przynajmniej nie takie proste, jak mi się wydawało. Dlatego myślę, że żeby ten odcinek był jakkolwiek ciekawszy, no to po prostu poeksplorujemy tu sobie razem. Na szczęście mamy super zbroję, jak widzicie, trochę dostała. No i tutaj też od razu widzimy, co było w poprzednim bastionie. O, netherite. <laughs> No myślałem, że tylko ten scrap nam dropnął, ale tu netherite ingot, czyli sztabka netherytu, no to spoko, spoko, spoko. Tu złoto. To było głupie. To chciałem zrobić, żeby miejsce zaoszczędzić. Dobra, miejcie. Ach, znajcie łaskę pana. O, panie. Wypad, wypad, wypad. Ale biją strasznie. Mamy tak dokokszoną zbroję, a one i tak biją tak, że... Kurde, zaraz padnę, ty.
Ej, 2,5 serduszka. Prawie tu zginąłem. Masakra. Dobra, patrzymy, co jest złoto. Okej. Złote marchewki, tu nic fajnego. I tutaj mamy... Można wziąć zamiast tego na przykład. Obsydian. Złoto. No to złoto niepotrzebnie zmieniałem. Mamy crafting table, to to zmienimy w drugą stronę znowu, bo od razu lepiej. No i teraz możemy iść dalej. Tak naprawdę, czy coś tu jeszcze możemy wziąć? Chyba nie. Wiem, że możemy założyć coś złotego, to nas nie będą atakowały te świniaki z kuszami. Z drugiej strony, do nas aż tak bardzo urabia, no tak średnio bym powiedział, tak średnio. One nie zadają tak dużo obrażeń i też łatwo je pokonać, jak widzicie. Tak naprawdę zobaczcie, już ich nie ma. Także najgorsze są te, które są ubrane tak na ciemno. To oni tak dużo obrażeń zadają, że to jest masakra jakaś. Jak widzicie, to na luziku ich pokonuje, także to nie taki problem jak z tymi drugimi. Moi drodzy, zgubiłem się w tych piwnicach. Nie wiem, gdzie tu wyjść. Tu jest jakieś wyjście? Boże, to jest tak nieintuicyjne te miejsce. O, gdzieś wyszedłem? Chyba nie. Nie mam pojęcia. Masakra. Moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, czy wy znacie te... Aha, to jest to samo pomieszczenie. Czy wy znacie te bastiony? Czy umiecie się w nich poruszać? Bo ja tak naprawdę chodzę tutaj, no gdzie mnie nogi poniosą, także totalnie nie znam tych bastionów i nie wiem, czy zaraz nie będę się po prostu przekopywał, bo... No, o tych mówiłem, że one są przewalone, bo one tak mocno biją. O, kolejne. Dobra, moi drodzy, ja się tu zgubiłem. Dajcie mi chwilę, ja muszę się tu albo wykopać, albo odnaleźć, bo nie wiem, gdzie idę. Nie mam pojęcia, gdzie idę. Tu coś jest? Nie, nic nie ma. A, no dobra. Wrócę do was, jak po prostu coś więcej znajdę. Moi drodzy, jestem cały czas w tym bastionie, tylko poszedłem gdzieś na górę i tu było takie duże pomieszczenie. Także tu sobie na razie plądruję. Jak widzicie, wszędzie są te świniaki i no wszędzie coś jest, co mnie próbuje zabić, ale zobaczcie, co jest na środku. No, jestem w szoku, że szukałem tego w twierdzach, a to można było znaleźć w bastionie. Tu tak naprawdę nic nie ma. Jak widzicie, trochę rzeczy przybyło do ekwipunku, bo chyba jakąś skrzynkę znalazłem, o ile się nie mylę. Ale to już wam nie pokazywałem. O, ktoś płonie. No dobra, ale to trzeba teraz zrobić miejsce w ekwipunku i zebrać sobie te brodawki. Także nie wiem, co byśmy mogli wyrzucić. Co byśmy mogli wyrzucić? Nie wiem, powiedzmy ten bazalt jest niepotrzebny. I za to sobie weźmiemy brodawki.
Jak widzicie, mamy 17 brodawek, także mega spoko. Myślę, że to w zupełności wystarczy. Soul Sand sobie zbierzemy gdzieś tam przy portalu, bo to będzie w całym netherze. Także misja jest wykonana. <clears throat> Także misja jest wykonana. To teraz tylko wrócić 1700 kratek do portalu. Moi drodzy, jak widzicie, już jesteśmy prawie w domu. Prawie, prawie, bo już mamy, no w okolicach 00 mamy portal. Tu gdzieś powinna być ruina portalu. Tak, tu będzie ruina portalu, bo już kojarzę to miejsce. Tu gdzieś powinna być ruina jest. Także tu mamy portal zaraz i jesteśmy w domku. O, na szczęście lawy na dole nie było. O, i jest nasz portal. Super, wróciliśmy do domku. To jest co udało nam się wynieść. Zegarek. Mamy te brodawki na szczęście. Mamy trochę perełek, mamy netherite ingot, mamy debrisa i mamy tego przepalonego debrisa, <laughs> także całkiem owocny wypad. Nie powiem. Mamy trochę obsydianu, mamy kwarcu. Kwarc akurat można sobie też wykopać. Mamy bloki złota, także na spokojnie misję można uznać za udaną. Tylko dajcie mi znać, czy z tych diamentowych budków jest jakiś sposób, żeby ściągnąć klątwę. Bo nie ukrywam, fajnie mieć takie diamentowe budki, no tylko z klątwą. No to tak średnio już bym powiedział. Mamy też czysty mieczyk, mamy trochę skrzynek. Tu mięsko można połączyć i jest dodatkowy slot. Także na spokojnie możemy sobie wrócić do domu i posegregować nasze rzeczy do skrzynki. Kurde, to nie tak miało być. O, i teraz możemy się szybko tu przemieszczać, bo mamy na budkach Depth Strider, także mega spoko, że to wybraliśmy. Tu trzeba kucnąć z tego, co pamiętam, i już jesteśmy w domku, także szybko do magazynu, możemy nawet skorzystać z naszej windy z akwarium i zaraz będziemy w magazynie. Dobra, trochę nieelegancko, ale w ten sposób też można się dostać do magazynu. Także trzeba tutaj na pewno zostawić te brodawki, które nam się przydadzą, myślę, że w kolejnym odcinku. Mamy tutaj czapkę, mamy tutaj skrapy i mamy tutaj debrisy. To możemy zostawić, to możemy zostawić, myślę. Tutaj chyba mamy netherrack, z tego co pamiętam, tu płaczący obsydian jeszcze. To ciekawe. I czy coś jeszcze z netheru? Chyba nie. Na pewno to możemy zostawić tutaj, to również, to również. Tutaj mamy obsydian, dobrze pamiętałem. No i reszta to już jest z drugiej strony, czyli tutaj możemy sobie zostawić nasze cenne surowce. Tutaj sobie zostawimy to.
Mięsko i marchewki do jedzenia. Tutaj skóry z tych naszych świnek. Tutaj mamy chesty i tutaj mamy perełki. Mamy sporo perełek, także niedługo trzeba będzie się wybrać, myślę, że do endu, albo chociaż poszukać twierdzy, to koniecznie. Możemy też zostawić, powiedzmy tutaj naszą książkę i trochę pochodni tutaj, bo to aż tyle nam nie jest potrzebne. Wzięliśmy drewno i tak naprawdę nie potrzebowaliśmy tego drewna, więc to zajmowało slot w ekwipunku. No ale jak widzicie, już wszystko mamy posegregowane, także myślę, że to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się film podobał, koniecznie, koniecznie łapeczkę w górę. Zostawcie też suba, bo w kolejnym odcinku będziemy się zajmowali potkami. Także koniecznie, koniecznie zostańcie, bo na pewno to będzie super odcinek. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku już w sobotę. Pa!